Cześć, ja nazywam się Jakub Szyndlar, witam w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku. Często mówi się, że nowe Haasy są gorsze niż stare, no bo są mniej sztywne, bo są mniej ciężkie, bo mają wszystkie wady i w ogóle jest taka obiegowa opinia, nie? Czasem, czasem ją słyszeliście, ale rzadko kiedy mówi się o tym, że niektóre nowe Haasy, też, znaczy właściwie wszystkie nowe Haasy mają też jakieś zalety w stosunku do starych Haasów. No i dzisiaj poprosiłem mojego szanownego kolegę Przemka z śruby do felg kropka p l o to, czy mógłbym do niego wpaść i tak na szybko pokazać Wam dwie tokareczki, bo ma jedną sześcioletnią tokareczkę i jedną nową i one są takie same. To są S T dziesięć na właściwie tych samych opcjach, bez żadnych kombinacji. Więc spróbujemy sobie dzisiaj mm, pokazać różnicę między nimi i pokazać, że czasem nowa tokarka jest też lepsza od starej, a czasem jest po prostu taka sama. Na wyjątkowych sytuacjach pewnie też czasem będzie gorsza, ale nie można generalizować, że nowe są gorsze niż złe, bo tak zupełnie, ale to zupełnie nie jest. Zapraszam do oglądania. Dobra, słuchajcie, to jest maszyna, jeżeli dobrze pamiętam, sześcioletnia. Mamy dokładnie ten sam układ na głowicy, co na nowej maszynie, która ma raptem miesiąc czy coś takiego. Mamy ten sam detal, mamy podobne odległości na przejazdach, no bo wiadomo, to kwestia tylko potencjalnej różnicy w głowicy. I mamy ten sam program siedemdziesiąt jedenaście na obu maszynach. I teoria mówi, biorąc pod uwagę, że te maszyny są identyczne nawet z wyglądu, że powinien program przelecieć dokładnie w tym samym czasie. Ale czy tak będzie? To się zaraz dowiemy. Zamkniemy oboje drzwi, ja poproszę o pomoc szanownych moich kolegów. Panowie, na trzy, dwa, jeden wciśniecie zielony, co? To co? trzy, dwa, jeden, start. Program posiada w sobie jeszcze M zeróweczkę, więc później sobie oczywiście zrobimy przerzucenie detali i kiedy będzie przerzucenie detalu, to też yy, puścimy dalej w tym samym momencie i popatrzymy sobie na czasy. Mało będzie widać, bo to obróbka, której nie możemy poprowadzić bez chłodziwa, a poza tym też nie chcę zdradzać technologii, bo to, wiecie, chronione prawem, ale program nie powinien być długi, myślę, że maks trzy minuty. Ja go Wam przyspieszę, natomiast no musicie mi zaufać, że maszyny działają tak samo, będę raz na jakiś czas przerzucał się pomiędzy jedną a drugą kamerą. Słuchajcie, do samej M zerówki mamy jeden trzydzieści siedem na nowej kontra jeden trzydzieści osiem na starej. Niewielka różnica, ale zobaczymy, co będzie dalej. Panowie, mogę Was prosić o przerzutkę?
Puścimy też na trzy, dwa, jeden, jeżeli to nie problem. Dobra, trzy, dwa, jeden, start. No i zobaczymy, jak to będzie po drugiej stronie. Dalej lecimy z dokładnie tym samym programem. Swoją drogą ładnie dograna technologia, pod sto procent na obu maszynach. Wiadomo, im bliżej osi, tym mniej, no bo e, zwiększa się maksymalna moc, prawda? Na górze jest wysoka, a schodząc wraz ze średnicą w dół, oczywiście będzie nam spadać obciążenie. Ok, tutaj mamy koniec na dwa trzydzieści dziewięć. M zero oczywiście nie była liczona w czasie, no bo on tutaj nie podlicza M zero w czasie. A tutaj już mamy prawie trzy i chyba w trzech się nie mamy szans zmieścić. Jest różnica. Jest różnica jak cholera. Nie, dwa pięćdziesiąt siedem nie jest źle. dwa trzydzieści dziewięć, poprawcie mnie, to jest ile? jedenaście plus siedem, osiemnaście sekund na niecałych trzech minutach. Dużo, niedużo, ale szybciej to szybciej. I detal po obu stronach też się kończy dokładnie tak samo, bo to był ten sam program. Tyczkę w tyczkę program niczym się od siebie nie różnił. Wiemy już, że nowa tokarka jest od starej po prostu szybsza. To jest zdecydowanie zaleta. Ale są też tutaj inne rzeczy. Jeżeli sobie wrzucimy nóż, chyba pod dwunastką, było panów, tak, o, pod dwunastką, to problem ze starą maszyną był taki, że nie było prostego sposobu, żeby ograniczyć jej przejazd w osi Z. Co to oznacza? Że tym wiertłem z tyłu mogliśmy walnąć o ścianę, a tym nożem tutaj mogliśmy bez problemu walnąć o szczękę. I ja mówię mogliśmy, ale tak naprawdę to się tutaj chłopakom nieraz zdarzyło. Zresztą popatrzcie, w jakim stanie są te szczęki. One już troszeczkę przez jakieś tam błędy w programach zostały zjechane. Natomiast na nowej tokarce to, co od razu panowie zauważyli po instalacji, to fakt, że ona może mieć wprowadzony po prostu hard limit przez użytkownika. Jeżeli wejdziemy w położenie użytkownika i wybierzemy sobie limit ruchu, tak widzicie, jest on określony w zecie. A to określenie w zecie, które jest tutaj wybrane, to nic innego jak dojazd do samego końca, ja kręcę dalej, żeby było jasne, do samego końca wiertłem do ściany, a nożem do szczęk. I ta pozycja jest tak dobrana, że jeżeli teraz sobie zjedziemy, to ten nóż tak ino, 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 tak a, zrobi taką ryskę na szczękach. Nie wiem, czy ją będzie widać nawet. Spróbuję się na niej sfokusować. Taką ino, ino ryskę na szczękach. Innymi słowy, ta tokarka jest zabezpieczona przed tym błędem, który potencjalnie mógł być. E, jedyna różnica tak naprawdę między nimi jest taka, że to jest sześć lat młodsza oraz ta nie ma napędzanych narzędzi, bo najzwyczajniej w świecie frezarka przejęła część produkcji.
No i co? No i jak widzicie, tych dystansów robi się naprawdę dużo. To są dystanse, które lecą na cały świat. Jeżeli jesteście zainteresowani, to możecie zawsze wpaść na śruby do felg kropka p l, e, do niejakiego Smarta Sprytka, którego widzieliście na kanale. Właśnie tutaj były robione adaptery. No i powiem tak, chłopaki się znają na swojej robocie. Chłopaki wiedzą, jak to robić i naprawdę ciężko tutaj się do czegokolwiek u nich przyczepić. Ta produkcja jest zrobiona świetnie. Fakt, że nowa tokarka jest na N G C, ma też inne zalety. Mamy na przykład kreator kształtu, który już Wam pokazywałem na kanale, który sporo ułatwia, jeżeli chodzi o programowanie zarysów, chociaż tutaj jest akurat niepotrzebne, no ale jest. Mamy w standardzie Wi-Fi. Tutaj jest to niepotrzebne, bo tutaj chłopaki nie monitorują maszyn na zewnątrz, robią wszystko dla siebie, ufają sobie, no ale, ale jest. Mamy na przykład takie bariery jak podgląd ciśnienia na uchwycie bezpośrednio na panelu, już nie musimy tam, prawda, się zagłębiać i patrzeć, gdzie tam, co tam było, tylko mamy to wszystko na wierzchu. Moglibyśmy mieć sterowany uchwyt, jeżeli chodzi o ciśnienie, znaczy dwa poziomy ciśnienia, żeby na przykład cienkie dystanse, tak jak tutaj widzieliście co niektóre piąteczki, robić na, e, mniejszym ciśnieniu niż te wszystkie grubsze, które są łapane za konkretny kołnierz. Akurat chłopaki tutaj z tego nie korzystają, ale taka opcja na N G C jest. N G C szybciej podpowiada o poziomie chłodziwa, rzuca tą, prawda, ikonką dodatkową, co też tutaj się przydaje, bo jak się domyślacie, taka ilość aluminium, e, przy tak wydajnej obróbce i filtrze, który ciągle wyciąga, wymaga jednak uzupełnienia tego chłodziwa. Szkoda, że systemu automatycznego uzupełniania nie mamy, no ale cóż, to już powiedzmy detal, jako tako to leci. No i dodatkowo pamięć. Na starej maszynie niestety ograniczenie ilości programów było dosyć dotkliwe, przez co chłopaki musieli uciec się do urządzenia U S B. E, nie zmieścili wszystkich programów w pamięci, bo po prostu było ich za dużo. Jest za dużo typów dystansów, które można zrobić. W N G C natomiast, jak zapewne wiecie, tej pamięci jest od zawalenia, bo jest to jeden gigabajt, nie brakuje, wszystko jest ok. I ta akurat konkretna tokarka jest wyposażona w standardową głowicę V D I. Dlaczego? Żeby narzędzia potencjalnie i uchwyty były zamienne. Oczywiście nowe tokarki mogą być wyposażone też w B M T, nawet w wypadku S T dziesięć, no ale tutaj nie było takiej potrzeby, można było zostać na tym samym i nawet jest lepiej, bo mamy zamienność narzędzi, chłopaki nie narzekają. Dzięki śliczne za poświęcony czas, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i nauczyliście się dzisiaj, dzisiaj z niego czegoś nowego. E, a właściwie, że się nauczyliście, że czasem może warto by było pomyśleć nad nową tokarką. Jeżeli materiał Wam się podobał, jak zawsze, zapraszam do lajkowania, subskrybowania, czy dzielenia się linkiem ze znajomymi, którzy też mogą się z tego filmu nauczyć czegoś nowego. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie dalej w komentarzu, a ja mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku już za tydzień.